Dwie noce spędziliśmy właśnie pod tym adresem. Na piątym piętrze, trzy sypialnie, było całkiem fajnie. Wygodnie. W zasadzie w tym mieszkaniu można by było pomieszkać i to tydzień, miesiąc nawet. Pełne wyposażenie, nawet kawy, herbaty, cukry i inne takie dziwne rzeczy. Tylko że jeżeli mi pamięć nie myli, to chyba nic z środka nie nagrałem. Może na samym początku coś.
Myślałem, że powiesz, że nic nie zabrałem, ale potukłeś.
Nie, nie. O, no właśnie, na rano dzisiaj.
No, do widzenia.
Na do widzenia potłukłem kieliszek.
Taka impreza wczoraj była. Koniec.
Tak, nastąpiło wczoraj wieczorem zmiana planów. Mieliśmy jechać do Luki, zobaczyć Krzywą Wieżę. Niestety tam będzie chyba padać i lecimy w przeciwnym kierunku, prosto w góry. I tam być może przeczekamy jeden dzień i z prognoz powinno zacząć świecić słońce takie naprawdę fajne, które pozwoli pojeździć po górach, ciesząc się ich widokami. Ale czy tak będzie, to się okaże. I co, że będzie padać?
Zobaczymy, muszę zobaczyć, bo coś pokropiło.
No pokropiło, no i tak w sumie tam się trochę gorzej to wygląda. Teraz się zastanawiamy, czy już ubierać się w przeciwdeszczówki. Weryfikacja pogodowa.
No niby, niby tam to wszystko... Możemy na coś tam wpaść, kurde, tak przez przypadek.
Znaczy no z tego, co wczoraj patrzyliśmy, to raczej pytanie nie było, czy wpadniemy, tylko wpadniemy na jak mocno, nie? No jednak postanowiliśmy ubrać się w przeciwdeszczówki. Tak za dosłownie pięciu minutach mamy odpowiedź, czy pada. No niestety, rozpadało się w tym momencie dosyć mocno. A miało przestać padać. A to kurwa dopiero, dopiero lunęło teraz.
Miało być koniecznie.
Miało być słonecznie, letnie, wakacyjnie i w ogóle, kurde. Dość oryginalne miejsce.
Ja nie wiem, czy tam nie wjechał, kurde.
Znaczy, na razie wejdźmy na nogach. Ja pierdykam. Ale tu jest ślizgawica. Nie no, na mokrym to ja tu nie próbuję nawet. Szukamy planu B.
Tak się nazywa hotel. Ja pierdykam. Uff. Się zdyszałem tym podejściem.
No ja pierdolę. No tu.
dwadzieścia siedem?
Plan B.
A jest plan B. To bym przeoczył.
No, mamy, kurde, plan B z dojazdem i załatwiłem nocleg tak, żeby też był plan B. Ale co dalej?
Żeby to się nie okazało planem Z. Ja pierdzielę. O kurde. No.
No ale co dalej?
Chyba historyczny nocleg będzie. Rozpakowanie. Tu akurat jest miejsce, gdzie się wcisnęliśmy, nawet takie teoretycznie dla motocykli. Tu trzeba niestety z tym całym bagażem, majdanem dygać pod górę na nogach. Tam jeszcze ze trzy piętra wąskim korytarzem, gdzie co trochę się człowiek w łeb wali. Nocleg jest wyzwaniem, ale kurde mi się podoba. Ale to potem na filmie będzie widać, że to kurwa jeszcze w takich warunkach nie spaliśmy. Znaczy ja też chyba nie spałem.
Nie no, ja to tylko chodzi o to, że wyglądało to kurwa na tym zupełnie inaczej.
To takie
Ja myślałem, że chociaż łazienka w każdym pokoju, a tu nie było nic napisane, kurwa.
Ja mam łazienkę gdzieś u kogoś na strychu tam widziałem.
osiemdziesiąt lat wstecz się cofniemy w czasie, tak jeśli chodzi o budownictwo, wystrój, architekturę, no zresztą będzie widać, co tam uprzedzać fakty. No trzeba przyznać piękny widok, ale to jest dopiero delikatna przygrywka przed tym, co za chwilę w kadrze się pokaże. Znaczy tak, obiektywnie rzecz biorąc, ogólnie ma to jakiś tam swój styl, ale no wakacje tu spędzić, tak powiedzmy tydzień czasu, to może być wyzwanie. Mamy tutaj właśnie swój kącik taki. Nawet można z uśmiechem powiedzieć, że jacuzzi prywatne. Ale tu nie, tu naprawdę wieczorkiem można by posiedzieć i będzie fajnie. Zieleni,
Tak kurwa nie zachwalaj.
palmy, co chcesz, o nawet jodełka, święta, jakbyś chciał, to bombki po, po, powiesić i kurczę, jakbyś był Boże Narodzenie, Nowy Rok, czy co byś chciał.
Piękne warunki.
No, tu takie klimaty są bardzo, najpierw do kolegi podejdziemy.
Poszewka jest kurwa odrobinę za krótka kurwa do, do kołdry. Kurwa.
No to jest szczegół.
Ja mam, ja mam dwie, chcesz?
Co?
To jest
Ja mam dwie.
No co, mam zaszycie teraz?
szczegół.
O, wchodzimy. Piękna biel na ścianach, świeżutka, dopiero co po remoncie.
Ja nie wiem, czy mi się to na łeb coś nie zwali, kurwa.
Łóżko takie, kurde, Ludwik szesnasty, albo jeszcze tu jak jaskiniowcy spali.
Ja nie wiem, czy ja dzisiaj w kasku nie będę spał, kurwa.
<laughs> Nie spadło na łeb.
Żebym się krzywdy nie zrobił.
Ty, no, ty, białego coś tam spali. Ty, ale to rzeczywiście... Dobra. To potem szczegóły będą na zdjęciach, to na razie takie ogólne ujęcie.
Rano jakbym, kurwa, nie chciał, długo nie wstał, to przyjść to zobaczyć.
Chodzimy teraz do mojego królestwa. Tu w sumie to nawet jest tego, w pierwszym ujęciu fajnie, no okienko. Widok na ulicę taki można powiedzieć w stylu włoskim, wąska ulica, stara, bardzo stara. Po tej stronie też takie widoki fajne. Tu ktoś sąsiad, sąsiadka, nie wiem kto, ma też fajny widok. Żeby użyć tak słowa w miarę dyplomatyczne, to jest tak oryginalnie, niepowtarzalnie. Ale też na przykład zapach takiej wilgoci, takiej stęchlizny, no to też tu jest wspaniały dodatek. Potem w wolnej chwili może pokażę łazienkę, bo łazienka to już jest w ogóle też przebój. Nawet jak na mnie. Mam!
Pożyczysz?
Już poczekaj. Dobra.
Dobra, Tomek ma!
To się wytnie. Idziemy pić. Na trzeźwo, kurde, <laughs> tutaj dwóch nocy się nie spędzi. Nawet ja muszę to przyznać, że chyba też jakiegoś drinka, kurde, strzelę, bo... Ale mamy bekę z tego noclegu, kurwa, to już naprawdę takie żarty idą, że to już pora spisywać testament, kurwa, upoważnienia, ostatnią wolę, bo tu nie wiadomo jak ta, ta noc się skończy.
Najlepsze było, najlepsze było, jak wyjął tą książkę z takimi, kurde, ludźmi. Tomek myślał, że to są, kurde, wpisy e, ludzi, którzy tu byli pochwalne. Ja mówię, ja stwierdziłem, że to są raczej nekrologii.
Nekrologii, kurwa, to osoby, które tu zaginęły bez wieści, kurwa, ale nie, naprawdę.
Listy, kurde, gończe.
To, to, to trzeba tu być, ja to postaram się potem jeszcze takie pojedyncze elementy wyłapać na fotografiach.
To, to jest, to jest e, śmiech przez łzy po prostu, to, to, to co tutaj się dzieje.
Trochę tak. Ale już, no niestety,
Bo jakbyś, bo jakby tak zobaczył ktoś tą łazienkę, nie, nie wiem, kobieta, która by tu przyjechała i zobaczyła te warunki, to nawet by nogi za próg nie postawiła, to to sobie daje głowę uciąć.
od razu by uciekła.
Od razu by stąd uciekła, powiedziała, że nie, nie mam, nie ma żadnej możliwości, żebym ja tu, kurde, w ogóle wytrzymała pięć minut. No niestety, no nie.
Tu jest yy, mieszkanie, które jest utrzymywane przez faceta, który od, nie wiem, chyba dwudziestu lat jest sam.
Mamy jak mamy, nie? I
I tu naprawdę coś takiego jak brak damskiej ręki to widać ewidentnie w tym mieszkaniu.
jak w kuchni, tam gdzie jest kosz na śmieci zasłonięty z workiem miotowym, bo jakiś, kurde, chwastotoksie, kurde, innym, kurde, tym.
To, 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 to będzie wszystko, wszystko jeszcze na zdjęciach pokazane, bo naprawdę warto to uwiecznić, kurwa, na, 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 na.
Po prostu masakra.
No to jest fenomenalne. I najdziwniejsze jest, że człowiek to, kurde, udostępnił do wynajmu, no kurczę. To jest coś niesamowitego. Dobrze, najpierw coś zjemy, potem wrócimy do tematu.
No nie, no to
Alkohol to jest!
My nie mamy, mówię, co by to zjeść, kurwa.
Chleba nie ma, jedzenia nie, ale alkohol jest.
No i Tomek mój nie może się dogadać z gościem, bo to gościu napruty i czy będzie śniadanie, nie? Daleko my gdzieś poszli. Ty, powódź stulecia, kur-
Takie przygody, wszystko przez to, że okno było otwarte.
To już jest dwa wiadra wody zebrane, nie?
Wszystko, wszystko chlapie normalnie. No. A teraz będzie najlepsze. Teraz proszę uważać.
Na gości przechodzących.
To się robi tak.
I z okno.
O, słychać? Nie wiem.
Słychać, słychać.